Gmina Kozienice wspólnie z Domem Kultury organizuje projekcje filmów o charakterze profilaktycznym dla uczniów klas 7 i 8 szkół podstawowych, szkół średnich, a także dla mieszkańców naszej gminy. Pierwsze seanse odbyły się rok temu. W kwietniu na dużym ekranie wyświetlany był film Najlepszy, a w maju film Powrót do tamtych dni. Po wakacyjnej przerwie kozienickie kino w ramach akcji zagrało w październiku film Powrót Bena, a w listopadzie produkcję Mój piękny syn. Natomiast 18 kwietnia odbył się seans dramatu obyczajowego Blisko. To niezwykle ważny film, który wpisuje się w dyskusję o przemocy rówieśniczej i odpowiedzialności za słowo, nie tylko w przestrzeni wirtualnej. Opowiada on historię dwóch trzynastolatków, których łączy głęboka przyjaźń i wspólne dorastanie. Sytuacja się zmienia, kiedy idą do nowej szkoły i stają się przedmiotem żartów i komentarzy. Film ten będą mogli też obejrzeć widzowie dorośli. Bezpłatny seans zaplanowano na wtorek, 25 kwietnia na godzinę 20. Nieodpłatne wejściówki na seans są do pobrania w kasach kinowych w CKA, ulica Warszawska 29. Całe przedsięwzięcie jest finansowane ze środków gminy Kozienice w ramach realizacji programów profilaktycznych.